Witamy wszystkich sympatyków lotów dalekodystansowych. Znajdujemy się w miejscowości Świebodzin. Przyjechaliśmy tutaj z wizytą do hodowców, którzy brali udział w pierwszym naszym locie dalekodystansowym z, miejsc z miejscowości Epernay. Jesteśmy teraz pod pomnikiem Chrystusa. Jest to wizytówka Świebodzina.
Dodam ja od siebie tutaj, że to na pewno jest bardzo znana figura tutaj w całym świecie. W tej chwili jedna z chyba z najwyższych tutaj jest w okolicy. Także są tutaj hodowcy. Chcieliśmy tutaj tych hodowców akurat dzisiaj tutaj wypromować, pokazać, bo naprawdę zrobili bardzo dobry wy-, wynik z lotu, akurat z tego z Francji. Całe, cała czołówka gołębi, które u nas przyszły tutaj w klubie, to się właśnie pokazały tu gołębie Świebodzina. Czyli tak jak tutaj widzimy, jednak Świebodzin ma bardzo dobre gołąbki tutaj na takie dalekie loty, także chcemy tutaj z nimi rywalizować i chcemy pokazać tych hodowców.
To jest ta najlepsza, co wygrała. To jest jej ojciec, syn tej. Ten siadał czwarty u mnie, to znaczy tam chyba piętnasty, piętnasty czy któryś, nie. Babka, ojciec, córka, wnuczka, nie, znaczy tej. Ona jako w tamtym roku te krytyczne, na, na, narodowe, narodowe, te katastrofalne loty, jako roczna robiła wszystkie narodowe. Znaczy na cztery maratony była cztery razy w koszu. Roczna.
siedemset siedem. Dobra. Piękna. Pokaż się. A, pokazywałem, tak?
Jest ta pierwsza.
Nie, ja mam.
Słuchaj, ten był drugi. Oryginalna matka Bolens, cała rodzice siedzą w rozpłodzie. Jego siostra była piąta u mnie, a, a roczniak był dziewiąty. Znaczy to ostatni konkurs u nas na liście. Jego brat, nie? Piąta dwuletnia jego siostra, on był, on był drugi, drugi był.
To był teraz drugi, tak? Drugi teraz był.
No, tu cała rodzice siedzą.
Pokażemy może, może piórko, skrzydło. Piękne, ładne skrzydło.
Bo ten, co siadał trzeci, to też po, po oryginalnej parze. Znaczy oryginalna samica plus samiec korzeń Hajber z krzyżówka. Tata. Mama nie leci, bo tata leci, to... Ale on w tamtym roku najlepsze maratony u mnie miał.
dwanaście trzysta czterdzieści.
Dwa. Sam, no ojciec tej pierwszej. A, a syn tej nie. Słuchaj, ja z tej samicy, z tego Herman Hextra, pół głębi w rozpłodzie jest. I w pokrewieństwie krzyżuje, nie? I co siadało, to z tych siedemnastu, co poszły, to dziewięć poszło, czy dziesięć z tej, z tej linii. Ja jako roczny cztery maratony, trzy w konkursie. Przyniosę rodziców, znaczy z tych linii Bolensa, te matki tam.
To jest gołąbek czwarty teraz, tak?
Z tego lotu się tak.
Tak.
On był czwarty z tego lotu.
Już wyciągnięte było, nie?
To jest matka drugiego, piątego i dziewiątego gołębia. Dziewiąty był roczny. Oryginalna, Jan Bolens. Oczywiście jej mężem jest oryginalny od Krzysia Korzyńskiego, sam jest osiem. Yy, dwa tysiące czwarty, super jego gołąb, nie, stary, on go wycofywał z rozpłodu, ja go wziąłem do krzyżówki. Bo ja krzyżuję przeważnie gołębie sprowadzane z oryginałami.
Naszymi.
No wtedy nie trzeba aklimatyzacji długiej, nie, gołębi.
Oryginalny gołąbek holenderski szesnaście czterdzieści sześć pięćset trzydzieści dwa. Ładny.
Czwarty na liście, tego co miał zarocznego, cztery maratony, trzy w konkursie.
Piękne.
To jest matka. Ojcem też jest krzyżówka Hajbes ko, ko, korzenie. Teraz wam pokażę Grzesia, od Grzesia, córkę trzynastej, co była w Polsce z Ostendy na szesnaście tysięcy gołębi.
Oryginalny gołąbek N L dwa tysiące pięć szesnaście czterdzieści sześć pięćset trzynaście.
Co wam nosi? To jest córka trzynasta z Ostendy tej upalnej. I po, po, po niej mam dwa roczniaki na razie, na drugi rok będą dwa będą szły na dalekie loty wszystkie.
Widzimy, całkiem inna budowa już tego gołąbka jest. Piękne, ładne. Widzę, trochę więcej gołębi było wyciągnięte z niego. Czyli ta samica jest od ciebie, tak?
Kolega trochę opowie.
Znaczy ta jest ode mnie, u mnie wychowana, tak, po mojej parze.
To jest od kolegi akurat gołąbek wychowany.
I on po niej, po niej jakie wyniki robiły tutaj gołąbki?
Ona leci na okrągło wszystkie loty.
Znaczy matka jej, matka jej była trzynasta w Polsce z Narodowej Ostendy, trzynasta rok temu z Narodowego Lotu, tu w rejonie i w maratonie w dwa tysiące siódmym mistrzostwo w drużynie zrobiła w maratonie.
No super, ale widać po gołębiu.
I słuchajcie, jeżeli chcemy mieć dobre gołębie, to takiego potomka się paruje z bratem samicy, która wygrała na cztery tysiące Zewerkenhoek u nas. To było trzy lata temu. Na cztery tysiące gołębi to jest, to jest brat tej samicy, tej mojej, co wygrała, i sparowany teraz o, z tą panią.
No.
I w, ta, w tamtym roku dwa młode obleciał loty i dwa roczniaki mam.
Tutaj
Na dwie czterysetki na razie poszły, także no.
pokaż mi taki kapturek. Nie no, widać, mocny, silny jest.
Była pierwsza na cztery tysiące i poszła na Ostendę i z Ostendy obrączkę mi przysłali, się rozbiła. Miała jedno pióro spierzone, jak szła na Ostendę. No siostra jego, nie.
Czy gołąbki nie są tak potężne, one są takie więcej, wiesz.
Są różne, ale nie się trafi duże, ale przeważnie średnie, a nawet małe. No. Brat tej samicy, no i tego, co był drugi, i ten roczniak, co był dziewiąty. W tamtym roku na siedem wkładań, siedem konkursów w oddziele. I na pierwszym takim locie deszczowym z nocowaniem nam puścili w pół do pierwszej gołębie, bo tam pogoda się psuła. Z maratonu. I mi nie przyszedł, nie? Ale źle zanosował może, nie? Bo ile ma piór? Dziewięć? Czy rzuciła ósmą?
Dziewięć.
Dziewięć.
Zaczynamy od żony.
O kurczę, kurczę.
Czekaj tutaj może, proszę.
No żona zbiera, bo ona też mi pomaga.
Tutaj gratulacje, że może takie osiągnął sukcesy i też
<laughs>
Dziękuję.
za wytrwałość, że tak pani tu męża wspiera, to taki skromny od nas, od klubu taki prezent od nas.
Dziękuję.
Kwiaty na pani ręce.
Dziękuję.
Że jest cierpliwa, <laughs> że znosi te katusze.
Tak, że jest cierpliwa, to wszystko tak znosi.
No właśnie.
Jestem szczęśliwa. <laughs>
To jest puchar za pierwsze miejsce z lotu Epernay z osiemset dziewięćdziesiąt kilometrów. Zdobył go gołąb P L zero trzysta sześćdziesiąt siedem dziesięć siedemset siedem kolegi Bogdana Pietrzaka.
Dziękuję, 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 dziękuję.
Gratuluję jeszcze raz.
Gratuluję Ci, Bogusz, tak trzymaj dalej, bo pokazałeś tu klasę na Świebodzin.
Dzięki. No zobaczymy na Paryżu.
O, o,
Kolega również zdobył drugie miejsce gołębiem trzysta sześćdziesiąt siedem zero osiem dwanaście trzysta czterdzieści.
Także gratuluję, bo naprawdę wspaniały wynik.
Dziękuję, dziękuję.
Zdobył również czwarte miejsce.
Życiowy lot chyba.
W ogóle tak szpicowe gołębie zajął tutaj,
<laughs> Ży, życiowy, życiowy lot, wiecie, to jest.
zajął tutaj kolega też najlepszą serię. Tego, te puchary następne będą wręczane na olimpiadzie tutaj, będą wręczane i na zebraniu jeszcze naszym tutaj klubowym. Także w ogóle tutaj cały Świebodzin pokazał naprawdę klasę, bo cała szpica gołębi była tutaj po prostu wszystko Świebodzin. Także jest tu wielu hodowców Świebodzin, co naprawdę pokazali się bardzo dobrze na tych dalekich lotach.
Teraz będziemy mieli za niecałe dwa tygodnie następny lot z Francji. Tutaj koledzy też się zadeklarowali, że na ten właśnie lot z Francji, z Paryża Też będą w nim uczestniczyli i, i po tym sukcesie nawet, nawet tutaj kolega mówi, że jest jeszcze większe za, zainteresowanie i coraz więcej hodowców właśnie tutaj z oddziału Świebodzin będzie chciało brać udział w tym locie.
Zainteresowanie
Czyli jak tutaj widzimy, naprawdę Świebodzin jest tu prężnym punktem i naprawdę mają wspaniałe gołębie na dalekie.
Tu kolega może by pokazał tego pierwszego gołębia.
To jest zwyciężczyni z tego lotu akurat.
Prędkość z tego lotu, prędkość była prawie tysiąc pięćset metrów na minutę, także bardzo szybki gołąb. A jeszcze raz przypomnę, odległość była przeszło osiemset dziewięćdziesiąt kilometrów.
No jak widzimy, akurat jest akurat zwycięzca tego, z tego lotu, akurat gołąbek jest pierwszy, czyli Bogdan Pietrzak, Pietrzak zajął tutaj pierwsze miejsce, drugie miejsce, czwarte miejsce, na lepszą serię, na lepszą drużynę. Także tak trzymamy, życzymy wszystkim hodowcom dobrego lotu. Także cześć, Bogdan. Dobra, niech. No jesteśmy, jesteśmy w tej chwili akurat w mieszkaniu tutaj Bogdana Pietrzaka, akurat nas tu bardzo mile ugościł. Chcielibyśmy z tego miejsca tu podziękować dla niego i dla jego żony za takie wspaniałe przyjęcie. Także wypijemy w tej chwili tutaj taki toast za jego tutaj wyniki i za, tu, za hodowców tutaj w Świebodzinie. Także zapraszamy wszystkich do lotowania w Polskim Klubie Lotów Dalekodystansowych. Także Bogdan, zdrowie Twoje, tutaj hodowców innych i dobrych lotów wzajemnie.
Zdrowie wszystkich. Zdrowie wszystkich i właśnie za dobre loty. U mnie się dom nie zamyka, u mnie nieraz hodowców pięciu, sześciu siedzi. To jest tak, że przyjeżdżają na kawę pogadać. Wiecie, musimy się przyjaźnić.
Dom drzwi otwarte.
Życie bez przyjaciół, jakie to jest życie? Każdy musi mieć dużo przyjaciół, bo sam to wiesz.
Czy, czyli Bogdan daje nam do zrozumienia, że po prostu już będziemy co dwa tygodnie przyjeżdżali i się wręczali wszystko, tak?
Możecie, możecie co tydzień przyjeżdżać tak o, w gości. Miałem bardzo dobry
Aha.
Dwie takie ciasteczka.
lot, a teraz może mieć ktoś inny dobry lot. To jest z gołębiami tak jest, jest lot dobry, a nieraz jest lot bardzo słaby, nie? Ale akurat mi się poszczęściło z tego lotu, nie?
No bardzo dobrze.
A u nas jest kilku hodowców bardzo silnych, bo ja na przykład y, byłem pewny, że kolega, jak ma Andrzej Chłopek,
Tak.
Tak.
że Andrzej Chłopek, że on jest bardzo dobry, Jerzy Dymitrowski, o kolega Henkel, ale jakoś mi się udało, nie? No, cieszę się bardzo. Najważniejsze jest zdrowie gołębi. Dobre gołębie, zdrowe gołębie, dobry gołębnik i przygotowane gołębie.
No widzę tam, że podajesz jakieś tam środki tym gołąbkom. Może to powiedz na temat tych środków.
No, wszystko ma środki naturalne, tak?
Znaczy tak, ja daję, moje gołębie nie piją w ogóle czystej wody. Piją y, olejek z oregano, to znaczy, żeby nie mieć y, adenokoli, salmonelli albo ocet jabłkowy. Y, oczywiście dostają elektrolity, witaminy, dostają takie środki, które no, poprawiają kondycję, zdrowie, nie?
I dobra karma przede wszystkim, ale zdrowie jest najważniejsze. I przy długich lotach drogi oddechowe. Są tak ważne. Gołąb, który ma trochę od-, drogi oddechowe nie, niezdrowe, to nie ma żadnych szans. Coppenolle to taki mistrz z Belgii, który wygrał czempionat europejski. To zaraz kolega może coś powie na temat te, te, i te gołębie teraz będziemy wdrażać. To, to jest w ogóle już taka super, super liga, nie? Copenole. To, to, to jest, to jest parę razy mistrz, mistrzostwo Europy dalekich dystansów narodowych.
Czyli to Grzegorz ci przywiózł te gołębie po prostu tak od tego hodowcy bezpośrednio.
Tak, Grzesiu mi przywozi, y, oczywiście. Ja tam byłem też, pracowałem, to też przywoziłem sobie. No wiecie, też nie wszystkie gołębie się sprawdzają. Na przykład jest kilka gołębi, po jednych się trafi, że lecą. Akurat jest szczęście złożyć dobrą parę, nie? Ja kilka par właśnie mi się poszczęściło, ale znowuż jak nie chwyci w jednym połączeniu, to zmieniam, nie?
Co roku jest zmiana partnera?
Oczy, nie, jak dobrze lecą, to nie zmieniam, nie?
Cały czas razem.
Razem. I jak mi się nawet na gołębniku pokaże dobra para, bo na przykład y, zwyciężczyni z tego lotu, ojciec był czwarty na tym locie, matka nie jest lotowana, no bo ojciec leci. I zobaczę, czy, czy jak wytrzyma jeszcze te dwa loty, yy, teraz Paryż i Auxerre, czy nie pójdzie do rozpłodu, bo szkoda mi, bo, bo, bo mogę sobie nahodować tych gołąbków trochę, nie?
Lotowane są metodą gniazdową.
Gniazdo, ale jest taki sposób, że ja lotuję tak jak De Klerk. De Klerk gniazdem, ale obloty tak jak w wdowce. To znaczy rano oblot, wieczorem oblot. I jak pierwsze młode odchowają, to podkładam sztuczne jajka. I, i, i one się nauczą tak, że otwieram gołębniki rano i wlatują. Same wiedzą, że mają fruwać. I później zachodzą i na wieczór to samo. I przy długim locie, jak jest dobra samica, to próbuję podkładać małego młotka. Albo chować samicę, sam, sam zostaje z młodym. Motywować gołębia, bo to jest ważne, jest motywacja gołębia.
Powiedz nam jeszcze na przykład, jak przygotowujesz na przykład pod względem na przykład karmienia, jaką mniej więcej tam karmę, taką bardziej bogatą dajesz, czy jak to?
Yy, powiem wam tak, na lotach krótkich, średnich się stosuje bardzo dużo diety, nie? Lotowa karma to idzie na końcówkę tygodnia. Yy, tu idzie karma po, po samym przyjściu yy, jedzą super dietę tylko, albo dietę mistrzów, ale już później idzie karma już taka najwyższej jakości, a ostatnie trzy dni to dostają dziesięć procent słoneczniku, dwadzieścia i trzydzieści. No.
Doskonale.
Musi być zapas, bo wiecie, gołąb na dalekim locie, przy skrajnym wyczerpaniu, on, on ma ten zapas energii w sobie i on później na końcówce już trawi swoją wątrobę. Dlatego nieraz gołąb przylatuje skrajnie wyczerpany i, i, ma, i ma zielone odchody, tak wygląda jak salmonella, to jest, on już trawi wątrobę swoją.
Zgadza się.
No i, i on musi być tak zaopatrzony, jak to mówią, żeby tego paliwa mu starczyło. Nie? Przykładowo gołębie muszą być W pełnej kondycji, trenowane oczywiście nie, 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 no nie za dużo, bo jak się dużo trenuje, to ten gołąb też jest i zmęczony treningami, bo ja widziałem tu niektórych hodowców, że tak trenują te gołębie, że one są przetrenowane. On musi mieć głód latania. Przykładowo w tym roku zrobiłem trzy treningi, dwie czterysetki, gołębie poszły na ten lot maratoński. No, trochę za mało, ale, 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 ale była sytuacja taka, no, że, że, że nie było innego wyjścia.
Wystarczyło.
Ale te wywożenie nocne, takie na wieczór, no to jest bardzo dobre, bo to, bo to gołąb leci wtedy, wiecie, do, do nocy, a nawet z tego lotu, co mieliśmy, o dwudziestej trzeciej, bo tu mam dach oświetlony, nie widziałem gołębia, bo akurat oglądałem telewizję, a o trzeciej rano wstawałem na walkę Manny'ego Pacquiao, bokserską tą galę z Ameryki i siedziała samica, nie?
I gołąbek poszedł.
To w nocy, w nocy mi przyszła pięcioletnia moja samica, też po oryginalnej samicy od Bulensa.
Czyli gołębie w noc.
I przy pogodnej nocy gołębie idą. Nie wszystkie, ale są, że idą gołębie. Ja też miałem nieraz gołębia w nocy, nie? No słuchajcie, są najpiękniejsze loty, to są właśnie te dwudniowe, bo to są emocje, bo te loty krótkie, to wiecie, to jest, to jest za szybko trwa.
Emocja trwa dziesięć minut, piętnaście.
A, a to się przeżywa, a zresztą gołąb, który przylatuje z lotu tysiąc, czy Barcelona, czy to jest człowiek, przeżywa inaczej, bo to jest, to jest taki wyczyn, to jest w ogóle śmie-, śmietana lotów.
Przeżycie. Całe życie człowiek to pamięta. Tak, całe życie to się pamięta i tak jak to mówią, nie jeden by chciał to mieć, a niestety nie ma. Hodowcy dają po dziesięć dwadzieścia gołębi, nie mają ani jeden.
Niektórzy całe życie hodują i nigdy, nigdy takie gołębia nie,
I nie mają takiego ptaka. Ale stawiałeś na tą w ogóle, na tą samicę tego lotu?
nie, w ogóle. A wiecie czemu nie?
No.
Ona w ogóle bez pary jest. Ja mam osiem wolnych samic, bo dałem na tą czterysetkę po tej chorobie, upał pod wiatrem i zginęło osiem samców. I ona bez pary, ale znowuż jest parę samic do tych samców idą. I one walczą o te, o te samce, co są, nie? Już te samce mają pary. I ona była bez pary. I luźna była. Ale przez to, że właśnie tak idą do tych samców, się motywowała. I, a ten znowuż, ten co ciemny siada, to, to miałem właśnie przypuszczenia, bo y, blisko klucza jajka. Y, I ten jego, ten, ten drugi samiec, co siadał czwarty tutaj na liście, też tak było, że one już były bliska, wy, bliskie wyklucia jajek i wiedziałem, że, że one będą miały mo- motywację. No.
Czy ma to jakieś znaczenie płeć, czy samiec, samica, które lepiej siadają? Takie dalekie, czy nie? Przy, tych, przy tym typie gołębi.
Znaczy samice, samice są ambitniejsze, mi się zdaje, na dalekie loty.
Bardziej.
Tutaj widzimy akurat teraz to będzie ten lot z Paryża. Tu na, tutaj mamy w tej chwili akurat reklamę. Tutaj będzie o mistrzostwo i o walka o puchar. Tutaj jest prezes Henkel Z fundatorem Renfle, tak? Jak to jest?
Gorącego
No, a, znana firma.
Renfield Polska. Tu będziemy walczyli tutaj z tego lotu z Paryża. Od tej pory się zaczynają loty już o te mistrzostwa główne w Niemczech, także walczymy też my Polacy. Na ten lot zapraszamy wszystkich hodowców do wzięcia udziału tu już teraz z lotu na przykład tego z Paryża i innych lotów akurat, nie? No dobrze.
No, ale Barcelonę do, dobrze przygotować gołębie, to w niedzielę już można mieć gołębie. Przy dobrej pogodzie, przy dobrej pogodzie. I gołębie przygotowane na sto procent, że one ciągną te tysiąc ponad, tysiąc dwieście i później mogą już być w niedzielę gołębie więcej, bo był jeden, mogło być, może być kilka gołębi.
Bulens daje
Przy dobrych gołębiach. Te gołębie tego Jana Bulensa, wiecie, tak na, yy, przygotować na sto procent. Jestem pewny, że w niedzielę już może być kilka sztuk. Bo staramy się, nie? W przyszłości, nie?
No w drugim dniu na przykład są gołębie tam w Niemczech, u mojego kolegi na przykład, on w zeszłym, dwa lata temu wygrał akurat narodowy ten lot Barcelona.
Na
W drugim dniu miał gołębie, miał południe, on wygrał to, to zostało do nas trzysta kilometrów i te gołębie przy trzysta kilometrów w sumie nie pokonały tam w ciągu trzech dni, nie?
No temat o gołębiach to jest, wiecie, można rozmawiać na okrągło.
Może coś powiesz o tych gołębiach tych teraz, tych co...
Teraz Grzesiu, powiedz o Kopmanie, o Bulensie. No.
Bulens, na który Bogdan zrobił wynik dobry, jest czołowym hodowcą, jest kolekcjonerem wyśmienitych gołębi dalekodystansowych. Jest bardzo bogaty człowiek. W dwa tysiące dziesiątym wykupił wszystkich rodzeństwo zwycięzców narodowych gołębi, dzieci, ma w rozpłodzie. Wyśmienite gołębie kupuje od najwybitniejszych hodowców w Holandii. Nie jeździ.
O czołowych lotnikach, później do rozpłodu.
Co o, ostatnio z opowieści słyszałem, od, od mówi kilkunastu lat nie było sezonu w Holandii, żeby jego gołąb nie wygrał, czy u niego, czy u innych hodowców, co nabywają u Bulensa gołębi.
U tych, co nabywają od niego, nie?
Nie było roku, żeby jego gołąb nie wygrał narodowych lotów. Rok temu u takiego Ossenbloka z Boxtel gołąb wygrał, był najlepszym lotnikiem na maratonach na Holandii. Wygrał maraton. U tego samego hodowcy córka Bulensa gołębi, się tam Bulit nazywa, wygrała Orleans narodowy, samochód wygrała.
Zmiana terenu i będą gołębie lecieć. Komuś dasz najlepsze, nie lecą, nie pasuje, widzisz. Może w krzyżówce coś, może tego. To jest tak skomplikowane z tymi gołębiami, to nie jest takie proste. Żeby to było takie proste, to ludzie bogaci by wykupywali te najlepsze gołębie i my tacy biedni byśmy mieli zerowe szanse.
Idziemy jeszcze na gołębie. Jasno jest chyba, tak?
No tak.
To był najlepszy gołąb w G M P, najlepszy w A i najlepszy w C. I, i ten go, takiego gołębia mieszam z takimi, z takimi gołębiami. I wychodzi taka szpryca nieraz, że kurde, wiesz.
Czy to jest gołąbek od Korzeniewskiego, tak?
Ale z gołębi holenderskich.
Z gołębi holenderskich.
Od Pita Engeware, gościu, który wygrał narodowy lot rocznia, roczniaków sześćset w Holandii. Pit Engeware. On tu u mnie też był, ten Engeware. Dobry hodowca, bardzo dobry.
Wiesz, bo on...
No ale to widzę, że gołąbek jest taki wszechstronny, nie?
No.
Ale fajny
No i po nim mam dwa roczniaczki na drugiego dwuletnie, a ma, a ma żonę z dalekiego dystansu. Dwa razy najlepsza w B kategorii w Świebodzinie. To jest brat tej samicy. Oryginalny od korzeni. Holandii. Tego Wemberga. On, on, on stąd jest tą Van, Van Rojką. Ma tą Van Rojkę wam pokazywałem Van Rojkę.
Dużej budowy, czyli Jansen.
Wiesz, pokaż tego nie...
Ja mam z tamtego roku mam dwa, trzy roczniaki mam dwa. Jak już robi dwie, cztery sety, nie? A samiczka jedna. Samiczka ma oko szklane, po linii tej, wiesz, Herman Hecht.
Ojciec tego gołębia był trzy razy w C kategorii w drużynie, wicemistrza w oddziale miał, mistrza w maratonie w drużynie miał, wicemistrza w kategorii A, był najlepszym lotnikiem B kategorii, D kategorii, trzecim lotnikiem kategorii B, był czwartym lotnikiem okręgu z Listycz, drugim lotnikiem okręgu kategorii D, drugim lotnikiem, mówię, był drugim lotnikiem okręgu kategorii E na wyczyn,
dwanaście tysięcy ponad w dwóch, dwóch latach przeleciał.
I został wyprzedany czy wypożyczony?
miał dwanaście tysięcy siedemdziesiąt siedem,
Pożyczony do Kiferta.
znaczy był w Holandii pół roku, a teraz kolega po prostu, kolega dostał drugi.
Pół roku był też w Holandii, nie? Ale teraz, teraz. To jest.
A tutaj widzimy gołąbki tutaj z hodowli, które żeśmy oglądali, to są jej rodowody.
Widzieliśmy, że pod nosem mamy tutaj takie hodowle.
Tutaj mamy naprawdę wybitne
Człowiek ogląda na
Wiesz, ja by...
gołębie, tutaj widzę.
internecie, pod co tam jak.
No słuchaj, Bochenek
Van Winkie, Van Roy, Van Vogel.
Bo jak coś i zobacz.
Czyli wybitne gołębie tutaj widzimy są z hodowli.
Dwa razy najlepszy w D w okręgu na wstawie.
rok w zero jedenastym roku.
To wszystko na dalekim gdzieś.
W ramach Raczek wziął se ostatni biorę płota. Do tych lot trenował młody wychował, trenował.